Elo, elo, to ja, PanKrol. W dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Jailbreaka. Yy, trochę spóźniony odcinek, bo update już wyszedł trochę dawno. Tak chyba parę tygodni temu albo z dwa. Bo miałem nagrać nowego update'a, ale mi się szczerze mówiąc nie chciało po prostu i tak wyszło. Już trochę sporo nie grałem ogólnie w Jailbreaka ostatnio. I też nie nagrywałem, więc przepraszam za to. Postaram się trochę częściej. No ale spróbuję uciec jakoś. Nie, no, no dzbany widać, do, jak, jakieś nowe są. To ja sobie tutaj otworzę. A, a za co chcesz mnie złapać? Dobra, nie wyjaśnię, nie wyjaśnię, nie próbuję mnie złapać, to ja sobie wyjdę innym wyjściem. Zrobię lepszy sposób. I cyk, karabin bierzemy. Gdzie on jest? Hmm. Tylko jak teraz stąd wyjść? To, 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 to wiele wyjaśnia. Hmm. Hmm. Rzeczywiście, to może być mały problem. Problem. Eee, nie wiem, bankomat. A, dobra, to, to tak działa, już rozumiem. Teraz ucieczka. Cyk. Może jeszcze uda mi się ukraść, ale nie wezmę kartę. Dobra, i mam to. Ucieczka. No. Widać z formy nie wyszedłem jeszcze w uciekaniu. Najlepszą drogą, czyli helką. Mówię, wiem, że coś dodali, ale jakby ktoś w komentarzach napisał cały spis dokładnie tego, co dodali, to, to wtedy mogę przypiąć mu serduszko i, i jeszcze przypiąć komentarz, bo sam do końca nie wiem, co dodali. Wiem, że jakiegoś jeepa, ale nie wiem, gdzie on jest, więc w tym problem. Zrobię ten odcineczek w ogóle będzie tak trwał, nie wiem, z piętnaście minut, coś takiego i będzie dobrze, bo no bo powinien być raczej dobry. Dużo się ogólnie pozmieniało, właśnie widzę inne tekstury, ale to już wiem, że dawno dość, więc to żadna teraz nowina. Hmm, hmm. Sprawdzę, co tu się u jubilera. O Boże, co tu się zadziało się. Widzę, dużo zmian zaszło. Jakieś nowe pokoje są. Inne laserowe. To ja... O, o, ktoś mi otwiera? O, ja chętnie, ja chętnie. Halo, halo, proszę otworzyć.
Zapomniałem jej zamknąć. O. Teraz mogę wyskakiwać. Halo, halo, proszę otworzyć. Ała. A, czyli już ten bug nie działa, dobra. Trochę szkoda, ale... W sumie czemu miałby działać? To sobie pójdę przynajmniej po mój helikopter. Dobra. Zobaczymy, co się na banku dzieje. O, jest taki jeep, o. To jest ten, ten z update'u. To jest właśnie ten, taki chyba piękny jeep. Komuś ukradnę. No, teraz trochę się zdziwi, kiedy spróbuję. Nie mówcie, że do tego helikoptera rakiety dodali. Dopiero teraz by to uświadomiłem. Czekajcie. Czy to tak działa, jak myślę? Nie, nie o to nie chodzi. Czy to są bomby coś na styl jakiś tych? Są bomby na styl... Aha, takie coś. E, ciekawa opcja. <laughs> Ja, ja jeszcze nawet wallbike'a nie mam, to ja to nie wiem, czy mnie stać na takie zabawy. Co tu jest? Server control, powiadacie. Pokażcie mi, o co tu chodzi. Tu może można kupić zrespienie. Są jakieś tutaj gry różne. O nie, to jest rozstrzelać go. Nie. Przecież uciekać. Do widzenia. I właśnie spróbuję zbombardować policję. To będzie najlepszy pomysł, jaki właśnie zrobię. Policja! Chodź tu. Ziu, policjant. Ale go, ale mu wal-, wywaliłem. Nie, muszę kupić eksplozywsy. Ha! Zabiłem go. To było dobre. Tak, to była najlepsza akcja, jaką zrobiłem w tej grze po prostu. O, policjant kolejny. Chcesz też umrzeć? Piu, piu. Nie podchodź. Nie, udało mi się. Ha.
Udało im się nie zabić. A ja padłem... Aha. E... Dobra, co się właśnie stało? Hmm. Tam nic nie ma pewnie. Jak zawsze. Dobra, no to trzeba ponownie uciec. Tylko sprawdźmy ile minut. sześć minut, to to dziesięć jeszcze. Tu widzę schody na wypasie są. Jacy najlepsi ludzie. Trzy tysiące? Hmm. Dobra. Hmm. Tu ktoś stoi na stołówce, jakiś typ sobie. O, właśnie chyba stołówka miała update. Teraz tak patrzę. Yy, chyba nawet na miniaturce jest właśnie update stołówki. A to co to jest? A. O co chodzi? Hmm, czy dobrze, czy, no Boże, czy dobrze mnie słychać w ogóle? Chyba tak. Flaga Ameryki. Można biegać? Można. Skakać chyba dalej też można. Można. O, po-, popatrzmy na ich rozmowę. Trochę przerwy też na dobrze w sumie zrobiło, bo już, już nie ma, nie przychodzą osoby i nie ten, e, i nie przeszkadzają w grze, bo tak to... Znaczy w sumie to mi nie za bardzo przeszkadzało, ale kiedyś było tak, że wystarczyło, że chociaż wbiłem na serwer, to już z pięć osób się do mnie dołączało i... No i średnio tak się grało. Zobaczę, jakie mam sejfy. Hmm. Krowa mi wypadła najlepiej. No dobra. Już dawno autem nie jeździłem. Działają dopalacze, działają. I to pięknie. Zobaczę, co się dzieje tam u Voltbike'a, bo tu jeszcze nie byłem w tej części miasta. Hmm, dobra. Tak, tu jest paralotnia, to już pamiętam. Tutaj się tankuje chyba ten. Tu się tankuje. Tak, tu się tankuje. Tutaj widzę helikopter, nic konkretniejszego dalej nie dodali. Yy, no co, więc widzę, że nie zmieniło się za dużo, ale trochę się z-, pozmieniało. Wiem, że na pewno nie zmienił się wygląd mojego auta. Bo, bo dla-, według mnie on jest najlepszy, więc sobie go takiego zostawiam. Czy mogę wziąć tą paralotnię? Mogę. Czekaj, jak ona teraz działa, bo...
A, takie, takie coś. Ci wystarczy podczas spadania kliknąć i wtedy ona się uaktywnia. A, nawet ciekawe, tylko fajnie jakby się, jak to będzie po prostu zapisywało. Coś takiego, że ją się ciągle trzyma, że z wielokrotnego użytku. Takie jed-, jednokrotna taka, taka, że ujdzie, bo jest nawet spoko, ale tak czuć jednak trochę trochę po zużyciu i przynajmniej przez przypadek trochę takie czuć jakby, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, a jajo dalej jest i... Eee, jak mi pamięć nie mieli, tu powinno być U F O i jajo, tak? Nie? Tak? Nie ma już U F O? Czy co? Co się stało z U F O? Eee, z tego co, co dobrze pamiętam, to właśnie tu było jajo i tu też było U F O. No chyba że U F O zmieniło swoją ten albo je usunęli. A jak je usunęli, to dawać pięć tysięcy złodziei, znaczy pięćset tysięcy złodzieje niech oddadzą. Jak wiecie, to w komentarzach napiszcie gdzie, albo co się stało z U F O. Tak, napi-, napiszcie, co się stało z U F O. Eee. Hmm. A nie, to policja. Kurde, gdzie mo-, może być U F O teraz? Hmm. No chyba, że je w ogóle usunęli, ale wątpię, no bo raczej by tak nie zrobili. No bo było fajnym U F O. Więc jak wiecie, co się stało, to napiszcie po prostu. Tak, powtarzam się, ale napiszcie. Będę przynajmniej wiedział, gdzie go szukać. To kosztuje pięć... <clears throat> Może. To kosztuje pięćset tysięcy, widzę. A tu ktoś ma jeepa tego. Chcę mu się przyjrzeć, gdzie, jak on wygląda. O taki widzę, no jest jeep jak jeep. Hmm. Nie widzę żadnego takiego jakiegoś, jakiejś różnicy pomiędzy tym jeepem a zwykłym jeepem. Takim. Znaczy w sumie to też jest zwykły jeep, co ja gadam. Teraz ogólnie trochę tak... Teraz... Hmm. A nie, to psy. Siu.
O nie, policja, uciekać. Odlatuję stąd. O, tam jest jakieś ognisko. Halo, halo, chcę tam podjechać. Hmm. Co tam się dzieje na tym polu? Chcę tam polecieć. Wiem, że sporo się zmieniło, no ale co to za jakieś ognisko przy antenach? Mogę się o to spalić, czy coś? Hmm. O, tam jest też kolejne. O, jest ambulans, ale fajnie. dziewięćdziesiąt tysięcy, jak to wygląda? Można na tyły wsiąść. Jak się schować przed policją? Nie, to nie działa chyba. Wypadł radziejka. Wypadł radziejka. O nie. Nie. Ziu, ucieczka. Radio Maryja. Pałace. Cfelu. Ale co to pomóż. Nie lubię już tych ludzi. Jest, dobra, uciekłem mu. Może bałem się. O, mogę spoiler mieć? O. Dobra, to to nie był dobry pomysł, co ja zrobiłem wtedy. Ale przynajmniej udało mi się uciec. Że jak tam czas? No piętnaście minut, więc zaraz możemy kończyć. Żadnego ramunku nie było, teraz tylko w tym odcinku sobie tak spojrzałem co i jak. I ogólnie, a to, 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 co to jest, co? Co? To za baza jakaś militarna, halo, halo, proszę mi powiedzieć. Ja tam chcę wejść. A mogę normalnie? Nie mogę. Dobra, przy tym czymś skończymy odcinek i teraz tak, tak patrzę na to, to jest jakiś pas startowy, tam helikopter widzę. I właśnie tak, tak kończymy ten odcinek, no to elo, elo, do kolejnego odcinka. Cześć.